Figura Matki Bożej zza drutów, którą w obozie Auschwitz wykonał więzień Bolesław Kupiec, trafiła do kaplicy w Centrum Świętego Maksymiliana w Harmężach pod Oświęcimiem. Bolesław Kupiec, góral z Poronina, wykonał wysoką na 17 cm drewnianą figurkę w 1940 roku. Była ona podziękowaniem dla księdza Władysława Grossa za pomoc niesioną więźniom obozu.
Historia rodziny Kupców jest dosyć tragiczną historią, dlatego że bardzo niewiele jest takich przypadków, w których właściwie aż sześć osób z jednej rodziny, sześciu braci zostało zatrzymanych, aresztowanych przez gestapo, przeszło przez brutalne śledztwo i w końcu zostało osadzonych w Auschwitz. Byli zaangażowani w niesienie pomocy tym osobom, które chciały przez granicę w Tatrach przedostać się na Węgry, a stamtąd dalej do Francji, do tworzącej się tam armii polskiej na uchodźstwie. I właśnie za to zostali aresztowani.
Kupiec we wnętrzu figurki ukrył gryps, prośbę o pomoc dla rodziców pozostających na wolności. Na jednej stronie napisał: tę karteczkę powierzam w opiece Matce Boskiej i niech nas nadal ma w swojej opiece, a z drugiej: prosimy o pomoc dla naszych rodziców, którzy pozostali bez opieki.
W tej przemyconej z obozu figurce Matki Boskiej był gryps właśnie z podziękowaniem, ale ksiądz Gross nigdy go nie znalazł.
List został odnaleziony dopiero po wojnie przez Władysława Kupca, brata autora figurki, który przeżył pobyt w obozach koncentracyjnych.
Kiedy w latach 90. powstawało Centrum Świętego Maksymiliana na terenie byłego podobozu Harmęże, tutaj na ziemi oświęcimskiej, bracia postarali się ściągnąć tę figurkę z Niepokalanowa, dlatego że tu jest jej naturalne miejsce. Praktycznie prawie 70 lat czekała na to, żeby została wyeksponowana, została dana ludziom do kultu. I dziś właśnie jest ta uroczystość, kiedy ta mała 17,5 cm figurka znalazła swoje miejsce w bocznej kaplicy w kościele w Centrum Świętego Maksymiliana w Harmężach. Jesteśmy bardzo wdzięczni pasterzowi diecezji bielsko-żywieckiej, księdzu biskupowi Tadeuszowi Rakoczemu, że dziś właśnie ogłosił, nie tylko poświęcił kaplicę, ale ogłosił Matkę Bożą zza Drutów patronką rodzin oświęcimskich, czyli tych wszystkich rodzin, które oddały tutaj życie na ziemi oświęcimskiej.
Poświęcenie kaplicy Matki Bożej zza drutów odbyło się w 67. rocznicę deportacji świętego Maksymiliana Kolbe do Auschwitz. Wcześniej franciszkanie przeszli drogą od bramy obozowej Arbeit macht frei pod blok 11, w którym hitlerowcy zgładzili ojca Kolbe. Przy bloku śmierci mszę świętą odprawił biskup Jerzy Maculewicz, franciszkanin, administrator apostolski w Uzbekistanie.